Witam was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj niy mōm dla was przepisu. No, dzisiej tak sie pogodōmy. No, w sumie pogodōmy sie. Chciałach wōm pokŏzać, bo kiedyś wōm dałach takõ propozycyjõ, że wōm pokŏzam, co dostałach, jakie gadżety dostałach ôd tego czasu, jak już na YouTubie, powiedzmy, pracuja, jak zaczłach filmy krańcić, to dużo firm do mie sie zgłaszało, czy bych niy chciała przetestować jakichś tam rzeczy, niy? Wiycie, jak to tam je. I te rzeczy dostałach. I te rzeczy dostałach, no. I chciałach wōm tu pŏra rzeczy pokŏzać. Wiynkszość rzeczy, już nawet niy pamiyntōm, co jŏ dostaja, no to take mniejsze wyciōngła, coch to miała w szufladzie. Take, co czynsto używōm, ale tyż take, co tyż niy używōm. To, co niy używōm, to dałach do piwnicy. Co to było? To było maszynka do chleba, maszyna do chleba, taki piec. Piec. Maszyna do chleba, co krańci, wiycie, co chleb wyrabiŏ i potym sie piecze, no. Tego w sumie niy używōm i jŏ to zaniosła do piwnicy, to tam leży w tej piwnicy. Potym jeszcze chyba coś było, co tyż niy używałach i zaniosłach do piwnicy, niy wiym dokładnie. Niy wiym. Ale co tyż musza do piwnicy zanieść i tego niy używōm, bo jakoś tak niy. Za mało ilości mōm, żeby coś wakumować, to tyn wakumiera, abo jak to sie nazywało, jŏ już wōm tyż chyba przedstawiała to. Niy żech teroz pewno, ale niy ma nawet miejsca, żeby tu tego trzimać. Także dałach to u synka na razie na szafa do pokoju i tam na razie leży. W sumie jak to dostałach, to no to sprōbowałach do prezentacji, do filmu i tak w sumie to leży i tego niy używōm. No chyba to abo bada musiała sprzedać, abo niy wiym. Tak na co dziyń sie tego niy używŏ, no. Czekejcie, musza sie kawy napić. <clears throat> No, jŏ mōm wolne, jŏ mōm wolne. Jŏ na chorobowy w sumie, niy? Już prawie 2 tygodnie. I tak sie zabiyrałach do tego filmu ôd samego poczōntku, ale jakoś niy miałach ôchoty. I dzisiej piōntek, jeszcze chyba 5 dni bada w dōma. Chociaż mōm nadzieja, że we wtorek już do roboty pōjda. Dzisiej piōntek, dzisiej je 28 stycznia, no. Jest godzina 15, wpōł do czwartej, już mōmy, jŏ sie tak ôd poniedziałku już zabiyrōm za tyn film, no i tak jakoś, wiycie, wszystko na ôstatki. Dobra, nastympne, co żech dostała, to je taki hakic, to sie tam, wiycie, miynso mielōne sie dŏwŏ na patelnia i tu tam można tam tym ônym tak rozdzielać, abo tyż jak czynsto żech robiła Kruche ciasto jak żech robiła, to żech dała do miski te wszystkie składniki, potym tak żech to tak mieszała tym, rozdrabniała i tak sie fajnie mi to na poczōntku używało, a teroz w sumie już tego niy używōm. Bardzo mało robia ciastka, bo tak w sumie, wiycie, cowiek jakby no robiōł, to by jŏd, no i potym tył. Tył rubnōm. No, okej, to je taki hakit. Potym dostałach. To w sumie te rzeczy sōm wszystkie prawie z niymieckiej strōny, niy? Na niymiecki kanał mi tam piszōm wszystkie, no. To tyż z niymieckiej strōny, no. Potym dostałach taki, wiycie, taki czajnik, co sie zaparzŏ kawa abo herbata. To taki turecki chyba, niy? Na tureckõ kawa. Jŏ tego niy używałach, używałach to może dwa, trzi razy na samym poczōntku, tyż ôczywiście do prezentacji, ale tak, żeby kawa pić, takõ niy mōm fusowyj, musiałach sie ekstra kawa kupić, takõ mielōnõ, żeby to zaprezentować. Potym pŏrã razy herbata w tyj robiłach, ale sobie myślała, niy bada tyle herbaty pić, bo to potym zimne stoi, a na dwie, trzi filiżanki sie niy ôpłaci i no, mŏ to w szafie do gōry, tam w przedpokoju stoi. Okej, musza sie tu te wszystkie rzeczy na strōna dać, żeby sie tu miejsce zrobić. Potym tyż ôstatnio dostała, to było razym z tōm samōm firmōm, przepraszam, co dostała ta maszinka do chleba. To je ta patelnia, to już wōm prezentowała to, a ta maszinka do chleba ja prezentowała, bo ja. Takŏ patelnia to tyż już wōm prezentowała i jŏ wōm dōm link w ôpisie. Chyba dwa przepisy robiła. W sumie tyż tak dwa, trzi razy żech jōm używała i na razie stoi w kuchni u mie. Musza sie zarwać, bo musza pedzieć, jutro jak do roboty łaza, to bardzo, bardzo mało teroz gotuja. Jak już coś, to na szybko, na 2, 3 dni i tak jakoś, wiycie, niy chce mi sie. Potym, co dostałach, to było tyż z jednyj takij chińskij firmy. To tyż mi napisali na niymiecki kanał, to firma to była z Chinōw i sie tam wybrałach pŏrã rzeczy, niy? Mniej wiyncyj, o, mniej wiyncyj to je takie pudełeczko, co sie dŏwŏ do lodōwki. Tu sie miyndzy ta szyba wjeżdżŏ tak i no i tak można coś trzimać. Dwa żech sie wybrała, niy wiym, gdzie to drugie. Niy używōm tego. Potym była takŏ miska i tu je tarka do tego w sumie. I jeszcze dekel bōł. Dekel jakoś mi tu niy pasowoł, co chwila mi ôdskakiwoł, wyłaził. Także chyba tyn dekel wyciepłach, ta tarka leży w sumie w szufladzie, tam gdzie niy używōm, <laughs> tam w tych rzeczach, co niy używōm na co dziyń, a miska używōm czynsto do sałatkōw, do miyszania czegoś, do ubijania piany.
Praktyczne, czy to je, niy wiym, na małe ilości, mi to je za mało powierzchnia tu je do tarcia, dlatego tego niy używōm. Ale może kiedyś zacznã. Co było jeszcze z tych chińskich rzeczy? To na te muffinki taki papier ozdobny. To sie, wiycie, tak wyciōngŏ i czekejcie, bo wyciōngnã jedyn. Tu sie tak to zaczepiŏ. No, właśnie. Okej. Tu sie tak do dziurki to wciskiwŏ i jak mŏcie take muffinki fajne, to możecie to sie tak ôzdobić, jak sie bydzie trzimać. Na pewno sie bydzie trzimać, jak zrobicie. No i takõ dekoracyjõ mŏcie. Jeszcze chyba dostałach, terŏz niy wiym, dwa abo trzi sie zamōwiła z tego, abo niy pamiyntōm dokładnie, ale wiym, że jedne dałach cōrce ôd mojej kuzynki. Bo ôna tam tyż zaczynŏ przygoda z pieczyniym, niy umie terŏz tego wrazić. A, potym wrazã. I tak sie myślã, dōm jej to, bo u mie to leży, niy ma co z tym robić. Potym z tyj samej firmy dostałach ta właśnie praska do czosnku, jak już znŏcie, dużo ôsōb znŏ. Ja jestem zadowolōnŏ. Chociaż jak duży ząbek czosnku, jak tu wrażã duży ząbek czosnku abo dwa, to tego niy idzie zamknōńć. Tak jakoś, no ale używōm, niy? No. Potym dostałach tyn ring. Poręcz, obręcz, poręcz. To idzie właśnie zrobić, nastawić na... O, to wyciōngnã. Co tyż w sumie bardzo rzadko używōm, w sumie mōm to w kuchni, ale niy wiym, czymu tego niy używōm, jŏ by to musiała zaczōńć używać, bo to nawet take fajne, stabilne je. Ja, wielkości duże niy idzie nastawić, to je... Aha, do 20 centymetrōw tu pisze. Od 16 do 20 centymetrōw. Ja niy wiym, czy wy widzicie, bo je tak skoncentrowanŏ na tym. No, idzie fajnie ustawić, biszkopt upiec, upiec może niy, ale bo tu wszystko wycieknie, niy? Ale potym, jakbyście chcieli kroić, niy? Abo coś założyć, abo przekłŏdŏcie tyn biszkopt, to na przykład możecie tu folia dać, takõ przezroczystõ, no i tyż pokroić, niy? Jakbyście chcieli, to na take cieniutkie blaty pokroić. No, schowiã. Muszã zaczōńć używać. <clears throat> Muszã sie to w inne miejsce dać, żeby to zaczōńć używać, bo to w sumie tak leży tu w kuchni ze zadku na szranku i we szranku i leży, no.
Potym, czekejcie. Musiała iś po tylki. Dostała. Śmieci mi wylatują. Te tylki take do dekoracji, niy wiym, czy widzicie, to sōm te take inne. Ja, niby te ruske, ale ja, to sōm te ruske, ja. Jedne z tych ruskich. To tyż żech sie tam zamōwiła. I właśnie tyż te inne, co te take tulipany robiōm, tyż żech sie zamōwiła u nich. Przez to mogła sie zamōwić, niy, do ileś tam, no, do iluś tam. No to tak w sumie, powiedzmy, połowa z tego, dużo tych tylkōw dostała, niy? Potym z tyj chińskij jeszcze coś dostała, ale niy pamiyntōm już co. Ale niy szkodzi. Powiym wōm jeszcze, co dostała wtedy 2 lata tymu z Birkmann. Chyba znŏcie ta firma Birkmann. Ôna robi foremki do ciastōw i do ciasteczek i no, duże tam majōm produkty tyż do pieczyniŏ, formy, miski i byle co. To właśnie dostała wtedy, film tyż wōm dōm na dole w ôpisie do tego, link do filmu dōm w ôpisie na dole, jak nagrywała, przedstawiała wōm, no jak sie chwŏliła, co dostała ôd tyj firmy Birkmann, czyli dostała te, ja pokŏżã wōm tu trocha, bo wszyskigo tego tu już niy mōm, nawet niy pamiyntōm. A tam jeszcze tyn lukier królewski w proszku mōm chyba do gōry jeszcze, ja. Okej, pŏra farbōw dostała, nawet dużo jest w sumie, jedna zużyła z tego. Mi sie wydaje, że chyba termin przelatuje. Potym dostała te, jak to sie nazywało? Tajkrzaba. Te łyżki take bardzo fajne. Ta zawsze używōm do jajecznicy, jak robiã. Ta tyż bardzo lubiã. Potym jeszcze było z tyj firmy, dostała dwie take puszki. I to sōm take malutke puszki, te już w sumie już niy używōm i leżōm w szafie. I jeszcze dostała właśnie, była dwie foremki, tu je love, to teraz na tym, na walentynki bych mogła robić, ale niy chce mi sie. No, love tu pisze i autko jeszcze było do tego, tu było, ja tak była truck ze autko, takŏ ciężarówka z choinkōm chyba to była wtedy, no. No, take dwie. Muszã to, niy wiym, gdzie dać. Potym jeszcze tu dostała z tyj firmy Birkmann take malutke woreczki, to właśnie do tych keksōw, żeby to robić, jak sie lukruje te keksy, jest, malutke woreczki sōm.
I właśnie tukej bardzo, bardzo. <laughs> I take malutkie kōńcōwki cieniutkie, no. Do tego sōm. Te niebieskie to je dekel, kapka można przykleić. I te waleczki sōm małe. W sumie chyba rŏz używałach tego, niy wiym dokładnie. Muszã patrzeć, czy mōm kamera włōnczōnõ w ôgōle. Co jeszcze dostałach z tych Birkmann? Aha, tasia, to tasia czynsto używōm. Do wałek. Jŏ sie kupiła wtedy, chciała taki silikonowy wałek, sie kupiła taki srogi, 50 cyntymetrōw chyba mioł, czy nawet niy wiyncyj, 70. Taki gruby, to go w ôgōle niy używoł i właśnie potym, 2 miesiōnce po tym mi właśnie ta firma przisłała taki wałek i tyn zawsze używōm, jak masa cukrowõ rozwałkowywujã i je bardzo fajny. Co jeszcze dostała? Chyba żeście to wszystko widzieli. Napijã sie kawy. A gdzie mōj drugi głośnik? Czekejcie, muszã jedyn głośnik przinieść. Potym dostała głośnik, głośnik. No, wiycie, tyn głośnik taki, niy? Bluetooth. To by piyrsze, co żech dostała. Potym tyn żech dostała niydŏwno, tyż z tyj samej firmy, w sumie ta samŏ firma, ja. Ci sami partnerzy mi to wysłali, to mi teroz wysłali dopiyro. Tyż tyn drugi, tyn bōł chyba przedstawiałach, <laughs> prōbowała go sprzedać, niy wiycie tam. Byle nagrać. Co jeszcze dostała z tyj firmy? Ale to bōł tyn robot taki ôdkurzacz. Czekejcie, zejdziemy na dōł. Pokŏżã wōm. Co dostała, to je właśnie tyn robot taki, no wiycie, niy? Co sōm ôdkurzoł. No, zadowolōnŏ żech już z tego niy je, bo to, wiysz, fajne to było 2 miesiōnce, 3 miesiōnce, ja, czowiek taki podjarany, że take coś mŏ, dostoł coś nowego. W sumie to było wartość chyba 250 euro to kosztowało, miało kosztować, wert, niy? Jo to za darmo dostała. No, 2 miesiōnce, 3 miesiōnce było okej, potym jednak zaczōn tak ôdkurzać, że w sumie niy zaczōn ôdkurzać, no te wszyske paprochy zaczōn tymi szczotkōma na bok wyłōnacywać, popychać i bardzo dużo czasu potrzebowoł, żeby to, no, żeby jedno pomieszczynie ôgarnōńć, a jak wjedzie miyndzy, powiedzmy w toaleta, ja, jak sie zaklinuje, to potym stoi i pipce i także niy ma tu ôpcji, żeby włōnczyć go samego. Idzie to wszystko nastawić przez internet, przez program jakiś tam, wszystko można regulować na telefonie, ale jŏ tego niy ustawiała, bo niy bana włōnczać takigo robota. Jak mie niy ma w dōma, a jeszcze sie gdzieś zaklinuje, Kable mi ta gdzieś wciōngnie i co potym, no. Także wola normalnie teroz ôdkurzać, no. Co jeszcze dostałach, to wōm zdjyńcie pokŏza tukej teroz. Jŏ niy umiã jakoś tak robić tych zdjyńciōw, że wiycie, tu mi sie wideo nagrywo, tu wy mie ôglōndŏcie, a tu sie jakoś ukazuje na boku zdjyńcie danego produktu abo filmik. Niy umiã tego pokŏzać, dlatego pokŏza wōm teroz. Thermomaster dostałach. Zarŏz wōm pokŏza. Thermomaster to je taki, to niy je Thermomix, no to je takŏ tańszŏ wersyjŏ Thermomixa, ja, bo dużo ôsōb znŏ Thermomix, jako wiycie, je tam garnek samogotujący z programym, jŏ tu dostała trocha inny, tańszy i jak to sie nazywało? Kalorik chyba, ja? Kalorik, ja, z firmy Kalorik. I tyż żech w sumie gotowała na tym piyńć razy, czekejcie, go tu pokŏza, tu. I link budu tyż w ôpisie na dole do filmu, co robiła, tam jŏ chyba robiła taki deser oranż, zupa żech chyba robiła i żech robiła deser pomarańczowy, ja. No i w sumie tak tu stało, miesiōnc stało to w kuchni i potym to schowała, bo mi to w sumie tu przeszkadzało, bo mało kuchnia przeszkadzało, miejsce mi zajmowało i se myślała, niy chca tego tu, bo w sumie tak niy używōm, niy wola tam sie w garku wymieszać i gotować. Co by jeszcze tu pokŏzać? Ach, teroz mi sie przipōmniało, widzicie. Kiedyś dostała... Puszka mi śleciała. Herbaty. Niy, to niy ta herbata. Herbaty dostałach. To było chyba piyńć czy sześć rodzajōw herbatōw, czy jakoś tak, a jŏ dostała chyba, ja. Robert's Teehaus to sie nazywało. To było rōżnych takich herbatōw, żech dostała takõ w sumie paczka i... A zanim mi sie coś przipōmniało, to dostała. W tyj paczce właśnie były herbaty, miałach to przetestować, ale w sumie filmu niy nagrywałach, a nawet niy wiym, niy, chyba niy nagrywałach, bo nawet niy chcieli. Potym dostałach jeszcze orzechy. To były takie orzechy, suche owoce, wysuszōne owoce, to dostałach chyba dwa razy tyż, to chyba nagrywałach na niymieckim kanale, abo jakoś to tak krōtko przedstawiałach. To ôstatnio dostałach jeszcze, ja, to te orzechy, takie suche owoce, ja, wysuszōne owoce. Co jeszcze by tu chciała, no, koledze chciałach tu trocha pōmōc, spōmōc go, bo właśnie sobie ôtwarł strōna internetowõ, gdzie może sprzedować własne oleje. To jego sōm własne oleje, Elamano. To sōm oleje z Grecji, z wyspy Kreta, bo tyn synek, Manolis sie nazywo, pochodzi z Krety. W sumie urodził sie w Niymcach, ale pochodzi z Krety. Urodził sie tu w Monachium i prōbuje se tak dorobić do swoich, no, chce właśnie ôtworzyć własny interes, ale wiycie, jak to je. No ja, olej mŏ ta swoja cyna, ale tyn olej je bardzo dobry, je wartościowy. U nas zawsze sie go używo do Do różnych rzeczy, do sałatek i no i wiycie, ôn do nŏs przyłażōm zawsze bogaci kliynci, to niy trzeba żałować, to sie niy żałuje tego, no. Link do Elamano strōna, do Elamano strōny dōm wōm na dole w ôpisie. Tyn olej można właśnie kupić w trzech miejscach. W Monachium, jedne to je u nŏs. I właśnie w internecie. Tak sie właśnie rozglōndałach po tyj kuchni, patrzałach, co jeszcze dostałach. Jedna z piyrszych rzeczy, co dostałach na YouTubie, ale to je właśnie, to je polskŏ strōna. No, na Opolanka Kasia dostałach. To była właśnie ta patera. Je trocha brudnŏ, bo jŏ miała, no, jŏ w sumie tu mōm w kuchni na szafce i to, wiycie, niy myja codziynnie, co drugi, co miesiōnc. No sie talerze, wiycie, jak w kuchni sie kurzi, niy, ôd gotowania tyn tłuszcz wszandzie sie unosi. Jak potrzebuja, to sie umyja. No i to właśnie personalizowanŏ patera na tort, to właśnie, przepraszam, wybaczcie mi. No to właśnie dostałach wtedy i wybrałach sobie Made with Love by Kasia, miało tu by, po angielsku miało być, ale napisali po <laughs> niymiecku. No, Made with Love by Kasia, ale fajne je, no cieszyłach sie właśnie. To była piyrszŏ moja takŏ rzecz, co dostałach z Polski właśnie, no. Potym kremy, na kremy musza czekać, bo je teroz łaziynka zajyntŏ. Co jeszcze dostałach takigo? Polska Shop 24 zawsze też mi wysyłali, chociaż ostatnio niy wysyłali, ale też czynsto miałach współpraca z nimi, że tam sobie mogłach rzeczy wybrać. I ôni mi to przysłali i tak sie właśnie interes kryńciōł, niy? No. Kremy wōm moga pokŏzać tukej tak przez telefōn, ale bo jŏ sie tu screenshot zrobiła, pōki ta łaziynka je zajyntŏ, niy wiym, jak dugo bydzie zajyntŏ. Ale te kremy ostatnio dostałach z jednyj firmy, czekejcie, bo jŏ niy widza już. No, dostałach trzi produkty z tyj firmy do przetestowania. Piyrszy to bōł taki krem. Patrzcie, ta cyna. Drugie to było, takŏ maska była. Ta maska, czekejcie, musza patrzeć. Ja, drugŏ to była takŏ maska, tam było chyba, tu je 50, 60 mililitrōw, a nawet chyba niy, niy wiym. Ta maska je takŏ zielōnŏ, zobaczcie, sie nakłŏdŏ ta maska na przōd na twarz. Dwa razy w tygodniu i no, potym tyn krem. I jeszcze dostałach taki serum. Taki serum dostałach do twarzy, to właśnie te trzi produkty, ale musza wōm powiedzieć, serum je okej, ta maska tyż je okej, ale tyn krem, jŏ mōm takõ wrażliwõ cera i suchõ w sumie, suchõ, niy suchõ, w jednym miejscu mu sucho, w drugim mu niy sucho, <laughs> tłusto i Myślała sie, okej, krym kosztuje tyle i tyle, mŏ swoja wartość, to myślã tyż bydzie miało jakeś tam, bardzij fajnie funkcjonowoł, ale jak sie posmarowała gamba zawsze rano, abo po rano, bo zawsze muszã sie posmarować gamba rano krymym, albo potym no, po kōmpieli na wieczōr, to za chwila musiałach sie zaś drugi rŏz posmarować innym krymym, bo jednak mi trocha ściōngało, niy nawilżało mi mojej piyknej twarzy <laughs> na tyle wystarczajōnco, żebych mogła pedzieć, okej, jeżech zadowolōnŏ z tego i mogła to dalej promować. I właśnie żech napisała im, że niezadowolōnŏ z tego, bo no, bo żech niy tak richtig zadowolōnŏ. To w sumie tak tanie krymy Nivea tyż mi to zrobi. Jŏ w sumie tak używōm Nivea krym, bo richtig mŏ fajnie, fajnie mi natłuszczŏ, jeżech zadowolōnŏ. Okej, sōm tam inne tyż drogie, ale tyż sie tam szarpnęłach kiedyś w drogerii na drogi krym za 20 euro abo coś. Ale to jednak to niy to samo. Niy natłuszczŏ mi na tyle, żebych była zadowolōnŏ i pedzieć, mōm swōj ulubiōny drogi krym i mogłabych go polecić. Takich niy mōm. Co jeszcze, kochani? Czekejcie, zajrzã do szuflady, może coś znojda. Niy. Tu nic niy ma. Tu tyż nic niy ma. Tu tyż nic niy ma. No, niy ma już, kochani, niy wiym już, co by wōm jeszcze mogła pokŏzać. Jak mi sie coś spōmni, jak coś znojda jeszcze, to no, może zaś kiedyś wōm coś tam nagrōm, niy, jak mi sie spōmni. Abo jak coś dostana, abo niy wiym, no. No dobra, kochani, to by było chyba na tyle. Myślã, że filmik bydzie ôdpowiednio wystarczajōnco dugi, żebyście byli zadowoleni, że jŏ może tyż bana zadowolōnŏ. Myślã, że dużo niy bana ucinać z tego. I co jeszcze? No i to by było chyba na tyle, no. Jŏ niy wiym, co w niedzielã dlŏ wŏs zrobiã, bo jeszcze, no w sumie niy ma tak produktōw, żeby kupić, muszã sie ta jutro, abo no, niy mogã jeszcze. Ach, w sumie niy mogã jeszcze wychodzić, dopiyro w poniedziałek bana mogła wylyźć, bo w sumie jŏ mōm korona i muszã w dōma siedzieć, niy mogã wyłazić, no. Tak to je. Ale mōj przebieg korony bōł, gowa mie bolała piyrszy dziyń, piyrszy, drugi dziyń. No w sumie tak 3-4 dni mie gowa bolała, drugi dziyń to mie troszka gardło bolało, ale tak to sie czułach wyśmienicie i nic mi niy było. Moje dzieci tyż tak samo przeszły, no ból gowy miały i wszyscy dobrze to my znieśli. Jeszcze my sōm na kwarantannie wszyscy, to znaczy na chorobowym. Jŏ myślã, pōjda we wtorek abo środa do roboty. Ôbejrzã, czy tyn test mi bydzie już negatywny, czy bada miała już negatywny test, to wtedy pōjda. Dzisiej je dziyń ôsmy, siōdmy dzisiej ja ôd mojigo zarażynia, ôd mojigo piyrszego pozytywnego testu, także myślã, jutro bydzie negatywny, pojutrze. Ôbejrzymy, jŏ już chcã iś z dōmu raus, już mie tu Już wariacji dostaja. Ja ino łaża i siedza na tym Facebooku i patrza, i patrza, i ôczy mie już bolōm i... Ach. Jŏ musza do ludzi iś, bo zwariuja richtig. Jeszcze dzieci moje tyż tu sōm w dōma. Ale jak dzieci sōm za dugo w dōma, to potym matka sie cieszy, jak dzieci do szkoły mogōm iś, niy? No. Czekejcie, sie ôtworza, tu może coś znojda. Mōj synek by, no jo, na tej, jo powiym, na tej koronie tu siedzimy. Mōj synek mŏ taki apetyt na tej koronie. Na tej kwarantannie my tu siedzimy, mōj synek mŏ taki apetyt, że ôn by co 2 godziny jŏd, co 2 godziny, ale jŏ niy lepszy, bo jŏ tyż co chwila wpieprzōm. I chyba przityja na tej kwarantannie, na tej koronie, potym bada musiała chyba trocha dieta zrobić. No. No dobra, kochani, to by było na tyle. Terŏz musza to wszystko posprzątać zaś, ôgarnōńć, to może wciepna tyn film jeszcze dzisiej, może go zacznã przycinać. Niy wiym dokładnie. Także życzę wam miłego tygodnia, dzięki za obejrzenie i do następnego razu. Cześć! O, dobra, włosy spiōńć, już niy muszã być fajnŏ. Starczy. No ja, trocha to ja. Aż sie spociłach, sikać mi sie chce.